Witam serdecznie, z tej strony DEVETOPER. Jesteśmy w Murcji. Temperatura około 20 stopni. Zobaczcie, jaka fajna inwestycja nam tu się szykuje. Oczywiście jak na razie jest to tylko dziura w ziemi, ale jest to jedna z najlepszych dzielnic w Murcji. Pamiętajcie, że Murcja jest piątym co do wielkości miastem w Hiszpanii. Apartamenty będą tu zaczynać się od ceny 255 tysięcy euro. Będą dostępne opcje od jednej sypialni do czterech, metraż od 79 metrów do 113 metrów kwadratowych. U góry będą dwa baseny, czyli na dachu. Będzie również basen wspólny na dole. Oczywiście komórki lokatorskie i garaże za dodatkową opłatą. Pozdrawiam, DEVETOPER.